Man, I'm sorry to interrupt your T V show.
Nie chcę przeszkadzać, ale nie mam dokąd pójść.
I got nowhere to go, Julian. Me and Lucy are all done, and my dad's drunk.
Lucy mnie wyrzuciła, ojciec jest pijany.
Number four.
Po czwarte, numer jeden wsadź sobie w dupę, numer dwa wsadź sobie w dupę.
You try to leave. Thank you very much, Rick.
Dziękuję za opinię, Ricky, ale nie skorzystam.
You got a, you're just a one-note.
Puść go. Co te cwaniaczki tu robią? Puszczaj go. Co to ma być, prowokacja? To tylko Julian, odłóż broń.
Listen, Ricky, if that dog dies, I swear to God, I'll eat
Ricky, jak ten pies zdechnie, przysięgam, że się naprawdę wykrwawisz na śmierć.
Give a fuck about the dog.
Pies mnie wali.
Shut up! More important, me or a dog?
Cicho. Kto jest ważniejszy, ja czy pies? Kto? Stul ryja. Ricky był pierwszy dzień w pracy i chciał poszaleć śmieciarą.
On the job, decides to take the, the dump truck for a joyride. Comes bombing down here showing off.
Tutaj palił gumy.
You know, there's certain accidents where you may be drunk and on drugs, but it's gonna happen anyway.
Wypadki się zdarzają, napijesz się, naćpasz, a wypadek i tak by się zdarzył. Zostańcie, za parę godzin wrócę na wesele, tylko coś załatwię.
Get real.
Zaraz wracam. Kocham cię, tato.
Fuck off.
Wal się, lej.
You wanna make a citizen's arrest on this guy?